Specjalnie dla PZHL.tv, internetowej telewizji Polskiego Związku Hokeja na Lodzie, Kamil Durczok. Zastanawiał się pan, czy przyjąć zaproszenie już do kolejnego udziału w tym meczu, czy też gdy tylko zadzwonił telefon, od razu zgodził się pan dla tej dyscypliny, dla WOŚP-u poświęcić swoje zdrowie.
No i to dosłownie. A dzisiaj pewnie bym się zastanowił, jakbym wiedział, ile to wysiłku kosztuje. Przed następnym meczem się będę musiał przygotować zdecydowanie bardziej i lepiej. Natomiast oczywiście, serio mówiąc, to z wielką przyjemnością. Jak organizatorzy zadzwonili, zaproponowali, powiedziałem jasne.
Co jest takiego, już można powiedzieć, pana zdaniem w hokeju, co przyciąga do tej dyscypliny?
Słuchajcie, ja na razie mam mniej więcej taki stan <laughs> zdrowia i kondycji, że mam mniej więcej ciemno przed oczyma po 40 sekundach pobytu na lodzie. Znaczy ja nigdy nie podejrzewałem, że to jest tak cholernie wyczerpujący sport. Tam naprawdę wystarczy minuta na lodzie i człowiek jest bez sił zupełnie.
W kwietniu Mistrzostwa Świata organizuje Polska, organizuje Polski Związek Hokeja na Lodzie, na lodzie ultranowoczesnej Kraków Areny. Był awans na zaplecze elity. Będzie awans teraz w tych mistrzostwach już do światowej elity, pana zdaniem?
Ja mogę tylko trzymać kciuki, ponieważ na piłce nożnej znam się słabo, a na hokeju zupełnie, także, ale na pewno będę trzymał kciuki.
Czekamy zatem na te Mistrzostwa Świata razem z Kamilem Durczokiem.